To nie są sprzeczne komunikaty. To dwie role w jednym spektaklu. Miedwiediew ma odstraszać i ośmieszać, a Pieskow uśmierzać i rozmywać. Obie ścieżki prowadzą do wspólnego celu. Przeczekać, nie zobowiązywać się, a zarazem zneutralizować impet ewentualnej zmiany w Waszyngtonie. Kluczowy jest jednak warunek, który Kreml stawia przed retoryką. Nie reagować poważnie, dopóki słowa nie przełożą się na czyny. W praktyce oznacza to, że Moskwa zacznie kalkulować dopiero wtedy, gdy ze Stanów Zjednoczonych popłyną realne decyzje. Wzmocnienie wsparcia wojskowego dla Ukrainy oraz twarde nowe sankcje dotykające rosyjską gospodarkę. Do tego czasu zwłoka. Tym bardziej, że sam Trump zapowiedział, iż w ciągu miesiąca podejmie decyzję co do polityki wobec Putina. W języku kremlowskiej biurokracji to zaproszenie do gry na kalendarzu. Zwłaszcza, że jak pokazuje praktyka ostatnich miesięcy jego prezydentury, miesiąc może się skurczyć do dwóch tygodni, a dwa tygodnie do jednego. Efekt? Putin może zostać zmuszony do wcześniejszego zajęcia stanowiska, ale tylko wtedy, gdy istotnie pojawi się bodziec materialny, a nie wyłącznie semantyczny. Warto zatrzymać się przy wymiarze prestiżowym. Dla Putina sprawą strategiczną, obok nieprzeszkadzania mu przez Stany Zjednoczone w wojnie na wyniszczenie, jest jego status równorzędnego gracza wobec Xi Jinpinga i Narendry Modiego. Przez długi czas Kreml rozgrywał symbolikę dobrych relacji z Trumpem, demonstracyjnie kontrastując ją z chłodem na linii Pekin-Waszyngton oraz napięciami w handlu Stany Zjednoczone-Indie. W tej dramaturgii rosyjski przywódca jawił się jako ulubiony rozmówca amerykańskiego prezydenta, a to robiło wrażenie nie tylko na Pekinie i New Delhi, ale i na szeroko rozumianym globalnym południu. Jeśli jednak Trump mówi dziś, że Putin go rozczarował i że osobiste relacje nie przyniosły rezultatów, Moskwa widzi ryzyko powrotu do epoki politycznej banicji, do sytuacji z czasu poprzedniej administracji w Waszyngtonie. Żadna taktyczna ofensywa na froncie nie zastąpi Putinowi potrzeby rozpoznania i legitymacji w klubie najważniejszych przywódców świata.